Pierwsze Grand Prix nowego sezonu Formuły jeden już za nami. Max Verstappen wygrywa, Fernando Alonso na podium, a Ferrari jak to Ferrari. Zapraszam do oglądania. Zwycięzcą Grand Prix Bahrajnu został nie kto inny jak znów Max Verstappen. I w sumie na tym moglibyśmy zakończyć. Nie no, a tak na serio, no to Grand Prix Bahrajnu przyniosło nam niewiele emocji. Było ich trochę pod koniec, głównie za sprawą Fernando Alonso, ale przede wszystkim Grand Prix Bahrajnu przyniosło nam trochę informacji, czy na temat zespołów, tego w jakim są miejscu i tego, co będą musiały poprawić w swoim funkcjonowaniu i w swoich bolidach. Zaczynając od Red Bulla, oni chyba nie muszą poprawiać niczego. Świetna strategia, soft, soft, hard, naprawdę dobry wyścig w wykonaniu obu kierowców, Max bez konkurencji tak naprawdę. Sergio Perez trochę słaby start, aczkolwiek dość sprawnie odrobił stratę, też dzięki strategii Red Bulla oczywiście, ale odrobił tą stratę już w okolicach dwudziestego, dwudziestego któregoś okrążenia, już nie pa-, nie pamiętam dokładnie niestety, wyprzedził Charlesa Leclerca i wrócił na drugą pozycję. O Red Bullu to tyle, aczkolwiek teraz powinniśmy przejść do Ferrari, które jak zawsze się popisało. Mianowicie już na samym początku wyścigu, na dziewiątym okrążeniu zaczęło się memowanie z Ferrari ze słynnych planów, ponieważ padł komunikat do Charlesa Leclerca, że możemy trzymać się planu A. Jakby tego było mało, a propos kolejnych śmiesznych sytuacji z Ferrari, Carlos Sainz skarżący się na dość mocne podskakiwanie otrzymał odpowiedź We check in. Trochę śmianka z Ferrari, ale w tej sytuacji nie ma też co za bardzo nich naciskać. Szczerze, memy po tym powstają tylko i wyłącznie tak naprawdę przez to, że takich sytuacji było po prostu multum. Ale jestem trochę, trochę tego, że Ferrari samo do końca nie wie, co się z ich bolidem dzieje. A pokazuje to między innymi to, że na czterdziestym pierwszym okrążeniu Charles Leclerc doznał usterki, a dokładnie jego bolid doznał usterki, która wykluczyła go z dalszej rywalizacji. Na nieszczęście Monakijczyka on sam jechał naprawdę bardzo dobry wyścig, jechał bardzo pewnie po podium, był znacznie szybszy od Carlosa Sainza, ale niestety nie skończyło się to zbyt dobrze. A propos Carlosa Sainza, ten stracił pozycję na podium na rzecz swojego rodaka Fernando Alonso. Hypowóz Aston Martin i Fernando Alonso lecą dalej, nie rozpędzają się i Fernando dowiózł. Po prostu Fernando dowiózł po tym, jak skończył z najlepszym czasem w drugim oraz trzecim treningu. Bardzo dobra pozycja startowa, solidny początek wyścigu, uporał się na trzynastym okrążeniu, jeśli dobrze pamiętam, z George'em Russellem. Później Fernando wyprzedził Lewisa Hamiltona, następnie po wycofaniu Charlesa Leclerca się z wyścigu, Virtual Safety Car, trochę się wszystko uspokoiło, Fernando nadrobił dwie sekundy jeszcze do Sainza i potem wyprzedził Carlosa Sainza, ten jeszcze dodatkowo, jakby tego było mało, do-, popełnił błąd w zakręcie dziesiątym, zblokował koła i tyle by było z Hiszpana. Także Fernando Alonso, fenomenalny wyścig, pierwsze podium w pierwszym wyścigu sezonu, brawa dla Astona Martina. Jeszcze a propos samego Fernando Alonso, warto wspomnieć o tym, że wyprzedził Lewisa w naprawdę niesamowity sposób, będąc w punkcie detekcji D R S jeszcze za Hamiltonem, po czym wyprzedzając go na zakręcie dziesiątym i wychodząc już na prostą po zakręcie dziesiątym, na której obowiązuje D R S, Z D R S-em, przez co mógł mu naprawdę wygodnie odjechać, co jeszcze z lepszym tempem sprawiło, że Alonso naprawdę dobrze ustawił się na torze. Generalnie ta cała sytuacja a propos tego, jak się tam Astony z Mercedesami ścigały, pokazuje nam trochę, że generalnie, co jest całkiem ciekawą sytuacją, Aston Martin chyba skleił lepszy bolid od Mercedesa. Może nie o tyle szybszy od początku i w każdych warunkach, aczkolwiek na pewno lepiej sobie radzi chociażby z degradacją opon, robi to znacznie wolniej, dlatego że jak widzieliśmy, Fernando Alonso uporał się z Lewisem dopiero pod koniec stintu, tak samo było to z Russellem wcześniej. Dopiero wtedy Aston pokazał, że jest znacznie szybszy niż Mercedes. Ale co ciekawe, George Russell, który, no umówmy się, jest znacznie lepszym kierowcą niż Lance Stroll, nie był w stanie go wyprzedzić na całym ostatnim stincie, co jest dla mnie było trochę niepojęte. Myślałem, że Russell naprawdę bardzo sprawnie się ze Strollem upora, a to nawet walki nie było zbytniej. Także naprawdę wielkie brawa dla Astona Martina, bo jako zespół konsumencki radzi sobie lepiej niż zespół fabryczny. Naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie. No i teraz przejdźmy do tego Mercedesa. George Russell, Lewis Hamilton. Był to dla nich wyścig słodko-gorzki, bym powiedział, dlatego że same wyniki dla Mercedesa są na poziomie ok, po prostu. To są wyniki, których oni się pewnie spodziewali, bo Toto Wolff mówił przed startem sezonu, że oni na samym początku nie będą jeszcze aż tak silni, że oni będą mocniejsi dopiero w momencie, kiedy przywiozą poprawki. Teraz będą na podobnym poziomie i faktycznie radzili sobie nawet nieźle, trzymali ok tempo, ale wciąż jakieś problemy były. Mimo braku podskakiwania, wciąż Mercedes jest troszeczkę za wolny, bardzo za wolny. Jeśli chodzi o samego George'a Russella, wielki, ale to wielki plus za komunikat do zespołu a propos Lewisa, że był w stanie, miał na tyle jaja, żeby powiedzieć w kontekście siedmiokrotnego mistrza świata, czy on jest po prostu taki wolny, czy ma jakiś problem, czy zarządza tempem, bo on jest w stanie jechać szybciej. Takie postawy moim zdaniem powinno się bardzo cenić, bo to pokazuje, że kierowca jest pewny siebie i naprawdę duży plus tutaj dla George'a Russella. Szkoda tylko, że po tym komunikacie popełnił błąd na dziesiątce, zjechał trochę bardziej opony przez to i jego tempo spadło i już jechał takim tempem jak Lewis, jak nie wolniejszym. Także niestety sam sobie zamknął usta. Aczkolwiek sam wyścig dla George'a był też słodko-gorzki, bo Mercedes trochę mu wtopił ten wyścig, między innymi pitem. Po pierwsze spitowany został chyba troszkę za późno, bo przez to Fernando go wyprzedził. Chociaż też przytrzymał Fernando na tyle, na ile mógł, dzięki czemu Lewis mógł spokojnie spitować, on zjechał chwilę później. Generalnie okej, może taka była strategia, tylko gdyby Mercedes nie nawalił przy pit stopie Russella, bo pięciosekundowy pit stop w przypadku George'a naprawdę wdał się we znaki, bo Fernando Alonso wyjechał tuż przed nim po swoim picie.
Gdyby nie to, Russell byłby przed Alonso i wyścig mógłby się potoczyć zupełnie inaczej. Także Mercedes też miał swój wkład w podium Fernando Alonso w tym wyścigu. Jeśli zaś chodzi o Lewisa Hamiltona, siedmiokrotnego mistrza świata, no cóż, uważam, że w tym wyścigu, pomijając walkę z Alonso, nie pojechał jak siedmiokrotny mistrz świata. Niestety, dlatego że naprawdę on walczył z tym tempem. Jechał momentami tak samo szybko jak Sainz, czego spodziewaliśmy się, że będzie, tak to wyglądało, że Mercedes będzie w stanie jechać w miarę tempem Ferrari, jeśli chodzi o tempo wyścigowe, ale po pierwsze, Lewis raz na jakiś czas, nagle na dwa trzy okrążenia tracił po prostu, nie wiem, czy skupienie, czy kontrolę nad bolidem i nie był w stanie trzymać tempa Sainza, przez co sukcesywnie spadał i oddalał się od Hiszpana. Co więcej, w momencie, kiedy Fernando Alonso wyprzedził Carlosa Sainza, różnica pomiędzy Brytyjczykiem a Carlosem Sainzem wynosiła około sześć dziesiątych sekundy i powinien na spokojnie sobie z nim poradzić, a tu klops, nie poradził sobie po prostu z wyprzedzeniem Sainza, co też jest dużym minusem, bo moim zdaniem Lewis powinien ten wyścig skończyć na miejscu czwartym, niestety tylko miejsce piąte. Sądzę, że w Mercedesie mają takie ok, jest to wynik, którego się spodziewaliśmy, mogło być trochę lepiej, ale będziemy dalej pracować. Zresztą takie podejście mają cały czas i w sumie dobrze, bo nie ma co rozgrzebywać starych ran, nie wyszło, trudno, musi wyjść następnym razem, nie ma co się oglądać za siebie. A jeszcze na koniec propos samego Mercedesa chciałem tylko pochwalić, że wreszcie ogarnęli pit stopy, bo zawsze strasznie odstawał Mercedes, jeśli chodzi o pity względem Red Bulla, czy to nawet czasami Ferrari, ale szczególnie Red Bulla. Takie trzystusekundowe w zeszłym sezonie to była dla nich norma. W tym wyścigu bardzo ładne pity po dwa cztery, po dwa pięć, pomijając ten jeden pięciosekundowy pit stop George'a Russella. A teraz przejdziemy do Alpine, a w szczególności do Estebana Ocona, którego totalnie to nie był wyścig, naprawdę sporo pecha i też trochę sam był sobie winien, jeśli chodzi o te kary i o ostateczny rezultat w tym wyścigu. Mianowicie Esteban Ocon źle się ustawił na starcie, przez co dostał pięciosekundową karę. On komunikował przez radio, że nie rozumie, o co chodzi, bo zawsze tak robił i w treningach, i wcześniej. Jednak zmieniona została regulacja a propos dokładności sprawdzania tego, jak kierowcy się ustawiają na starcie, zarówno w osi poziomej, jak i pionowej. Także najwidoczniej Esteban musiał się ustawić niedokładnie. Szkoda. Tylko najgorsze było to, że oprócz tej pięciosekundowej kary wjechał w niego również Nico Hülkenberg, przez co miał lekko uszkodzony bolid. Dodatkowo przy zmianie na pierwszym picie kara została źle odczekana, więc dostał kolejne dziesięć sekund kary za złe odbycie kary. Stracił masę czasu na wymianie przedniego skrzydła, a jakby tego było mało, dostał jeszcze pięciosekundową karę za przekroczenie prędkości w alei serwisowej o sześć dziesiątych kilometra na godzinę. Szkoda mi Estebana w tej sytuacji, bo naprawdę pojechał naprawdę niezłe kwalifikacje, szczególnie w porównaniu z Pierrem Gaslym. I naprawdę szkoda, że tak się ten jego wyścig potoczył, aczkolwiek patrząc na to, jak Esteban prezentował się w poprzednim sezonie, sądzę, że wróci silniejszy i będzie to wyglądało znacznie, znacznie lepiej. Teraz przejdźmy jeszcze do McLarena, który totalnie nawalił na każdej możliwej płaszczyźnie w tym wyścigu. Już kwalifikacje nie były zbytnio obiecujące, ponieważ Oscar Piastri odpadł już w Q jeden, w Q dwa odpadł Lando Norris.
Testy już pokazały, że McLaren nie jest obecnie najlepszym bolidem w stawce, nawet nie jest im blisko do tych najlepszych, aczkolwiek chyba wszyscy spodziewali się trochę lepszych rezultatów, szczególnie po Piastrim. Ale niestety Piastri nawet nie miał okazji wykazać się w wyścigu, ponieważ jego bolid dosłownie odmówił posłuszeństwa, miał problem ze skrzynią biegów, a podczas wymieniania kierownicy okazało się, że jest jakiś błąd. Samochód nie chciał odpalić. Stracili tyle czasu, że zdecydowali się go wycofać z wyścigu. Także niestety bardzo mi szkoda Piastriego, aczkolwiek też, tak samo jak w przypadku Ocona, wierzę, że w następnym wyścigu wróci silniejszy. Jeśli zaś chodzi o Lando Norrisa, bardzo dziwaczna strategia. Lando jechał po prostu jak Lando, robił to, co miał robić i naprawdę radził sobie całkiem nieźle. Mimo tego, że tempo wyścigowe Williamsów wydawało się lepsze niż tempo wyścigowe McLarena, to jednak Lando nie odpuszczał i cały czas trzymał się gdzieś między Williamsami, aż do momentu, kiedy zaczęli pitować. Jeszcze raz pitować i jeszcze raz pitować, zmieniając opony na z softów na hardy, potem znowu na softy, potem na medy, potem znowu na hardy, jeszcze znowu na softy. Nie mam pojęcia, czym to było spowodowane, ale ewidentnie McLaren ma jakiś problem, czy to z bolidem, czy to z oponami. Był to po prostu bardzo nieudany wyścig dla McLarena. Fajnie by było, jakby zaczęli sobie radzić troszkę lepiej. Na szczęście to jest tylko pierwszy wyścig. W pierwszym wyścigu takie ekscesy często są dość normalne. Mechanicy muszą trochę lepiej po prostu zrozumieć działanie bolidu, może wprowadzić jakieś drobne poprawki. Do następnego wyścigu dwa tygodnie. Zobaczymy, jak się to wszystko rozwinie. O tempie wyścigowym Williamsa już mówiłem, bardzo dobre pozycje końcowe, Alex Albon na dziesiątym, Logan Sargeant na dwunastym. Naprawdę godnie, godne pochwały, bo wszyscy stawiali Williamsa niemalże na ostatnim miejscu, jeśli chodzi o najbliższy sezon, w sensie ten sezon. A tutaj proszę, są punkty, naprawdę bardzo udany wyścig dla Williamsa. Jeśli zaś chodzi o Haasa, Haas to Haas, po prostu. Tym mógłbym skwitować i skończyć temat. Aczkolwiek Kevin Magnussen nie pokazał totalnie nic, jako jedyny pojechał inną strategią, w sensie zaczął na innych oponach, zaczął na hardach zamiast na softach. Po prostu jechał, ostatecznie Kevin Magnussen skończył wyścig na trzynastej pozycji. W miarę okej, patrząc na to, gdzie startował. Aczkolwiek trochę gorzej ma się sprawa z Nico Hülkenbergiem, który skończył piętnasty. Jednak mini kolizja z Oconem sprawiła, że stracił tempo, stracił przyczepność. Znacznie gorzej szło i po prostu Nico nie podołał. A szkoda, bo Nico naprawdę udanie poradził sobie w kwalifikacjach. Ale patrząc po tym, jak się pokazał w tym wyścigu, trochę mi to mówi o tym, że Hülkenberg pasuje do Haasa. Na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć a propos problemów realizacyjnych, bo oczywiście F jeden to nie byłoby F jeden, gdyby z realizatorką nie byłoby jakichś problemów. Przede wszystkim nowe grafiki to akurat na plus, fajnie, że coś odświeżają, ale to na tyle z pozytywnych rzeczy, ponieważ nie zawsze wyświetlony był chociażby czas pitu, chociażby w przypadku pierwszego pitu Leclerca, wjechał do boksu, zmienili mu koła, po czym wyjeżdżał, a tego krótkiego czasu samego pit stopu nie było. Szkoda, mam nadzieję, że to był jakiś jednorazowy wybryk. Gorzej jeszcze, jeśli chodzi o powtórki. W momencie, kiedy Alonso wyprzedził Lewisa, i potem Lewis cały czas trzymał się w miarę blisko Alonso, mimo że ten zaczął mu odjeżdżać z D R S-em, to Lewis był na tyle blisko, że mógł powalczyć, mógł się chociaż zbliżyć do Fernando. Realizatorzy postanowili, że zaczną nam pokazać powtórkę z wyprzedzania Fernando i z całej w ogóle walki obu panów, zamiast pokazać nam po prostu, jak się sytuacja będzie miała dalej, bo była nadzieja na to, że Lewis odbije swoją pozycję. Nie odbił jej ostatecznie, ale nawet tego nie mogliśmy na żywo zobaczyć, niestety. Także szkoda, mam nadzieję, że to się poprawi, ale w sumie mówimy tak niemalże co wyścig, jak zawsze są jakieś problemy. Szczególnie Monaco, Miami. Zobaczymy, jak to będzie w tym roku. Na sam koniec chciałbym jeszcze szybciutko podsumować debiutantów. Chciałem też się zająć rywalizacjami wewnątrzzespołowymi, tymi, które z mojego punktu widzenia wydawałyby się interesujące, aczkolwiek ze względu na to, jak ten wyścig przebiegł, to pomiędzy Lando, czy też Piastrim, Gaslym, a Oconem, czy też Hülkenbergiem, a Magnussenem sądzę, że nie warto o tym na razie wspominać, ale na debiutantach fajnie byłoby się skupić. Logan Sargeant przede wszystkim. Wow, ja jestem pod wrażeniem, nie spodziewałem się aż tak dobrego występu w przypadku Amerykanina. Naprawdę pokazał, jak dobrze jeździć. Trochę gorzej od Albona, ale wątpię, żeby ktokolwiek zakładał, że Logan Sargeant pojedzie lepszy wyścig niż Alex Albon. dwunaste miejsce jak najbardziej w porządku, szczególnie jak na to, że jest to Williams. Idąc dalej, Nyck de Vries, patrząc po tym, jak wleciał za Alexa Albona w zeszłym sezonie w Grand Prix Włoch na torze Monza, no to sądzę, że jest to lekkie rozczarowanie. Dopiero czternasta pozycja, słabiej niż Yuki Tsunoda na pozycji jedenastej, no to po pierwszym wyścigu jeden zero dla Yukiego. No i na koniec Piastri, po prostu pech. Nie ma co tutaj wspominać, pogadamy o tym trochę bardziej za dwa tygodnie po Grand Prix Arabii Saudyjskiej, no bo Piastri nawet nie miał za bardzo jak się wykazać. Oby ten McLaren sobie poradził trochę lepiej. No i na koniec tak przerzucając sobie wyniki, spoglądając na paru kierowców już tak na szybko z osobna, Pierre Gasly, wow, ja jestem pod wrażeniem. Pod wrażeniem tego, że Gasly był bardzo niewidoczny w tym wyścigu. Jechał przez większość czasu gdzieś tam z tyłu stawki i powoli zaczął się przebijać w pewnym momencie. Trochę rosza, tutaj jakieś D N F-y, jakieś pity, trochę było zamieszanie i nagle się okazało, że Pierre Gasly jedzie na dziewiątej pozycji. Także bardzo ładnie, dziewiąta pozycja na, te, na tej właśnie skończył Pierre Gasly. Dwa punkty dla Alpine, Ocon niestety bez punktów. I nie spodziewałem się tego, naprawdę, także tutaj plus dla Gasly'ego. Zobaczymy, jak ta rywalizacja z Oconem się rozwinie, kiedy obaj skończą wyścig normalnie. Valtteri Bottas również w punktach, Lance Stroll na miejscu szóstym przed George'em Russellem. To też sądzę, że całkiem zaskoczenie, ale tak jak mówiłem, coś chyba było na rzeczy, jeśli chodzi o to, jak sobie radzą bolidy. Też kolejne wyścigi mogą nam pokazać trochę inny obraz, bo Bahrain jest torem, który bardzo mocno zużywa opony. Także ta degradacja w przypadku Mercedesa i Ferrari może będzie dawać się mniej we znaki i bardziej powalczą z Astonami. Ale to już zobaczymy w następnych wyścigach. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, zapraszam Was do subskrypcji. To tyle na dziś. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!